On włada ciężkim orężem.
Oh, you know I like a well-equipped soldier.
Wiesz, że lubię dobrze wyposażonych żołnierzy.
Come on.
Chodź.
Oh, sorry, we're closing!
Przykro mi, zamykamy.
Confessor!
Poszukiwacz, spowiedniczka.
Richard Cahlan, thank the spirits you're safe.
Chwała duchom, że jesteście bezpieczni.
Bianca, can we?
Możemy? Oczywiście.
Have you seen Zed?
Widziałaś Zeda?
Not yet.
Jeszcze nie.
What's going on?
Co się stało? Jak uciekliście?
And how did you escape? We were never caught.
To nie nas złapali.
Someone's impersonating us.
Ktoś się pod nas podszył.
Who?
Kto?
And how is that even possible?
Jakim cudem?
That's what we need to find out.
Właśnie to musimy ustalić.
People are saying that the Seeker and Confessor have been captured.
Jeśli ludzie mówią, że zostaliśmy pojmani, Daharańczycy musieli złapać
The Daharans must have caught the imposters.
The nearest D'Haran outpost is 3 leagues east.
oszustów. Najbliższy daharański posterunek jest 9 mil stąd.
But don't you realize what a chance this is?
Wydostaniemy ich. To dla was olbrzymia szansa.
If Darken Rahl thinks he already has you, then he won't be looking for you.
Jeśli Darken Rahl uzna, że was złapał, przestanie was szukać.
You should get as far away from here as you can.
Powinniście uciec jak najdalej.
No, no.
Nie.
The imposters stole the treasure of
Oszuści ukradli złoto Ixwood
and the Sword of Truth.
i miecz prawdy.
I'm so frightened for you.
Boję się o was.
Will you at least take one precaution for me?
Czy możecie zrobić dla mnie choć jedno?
What precaution?
Co takiego?
There was a D'Haran commander in here bragging that the Mord Sith and her escort are coming down the main road.
Był tu daharański dowódca. Przechwalał się, że Mord Sith i jej eskorta przyjadą gościńcem.
Take the old goat path. Out the front, left at the well.
Idźcie kozią ścieżką na lewo od studni.
It's slower, but at least you'll get there alive.
Zejdzie wam dłużej, ale przynajmniej dotrzecie żywi.
Thank you for your help.
Dzięki za pomoc.
No, thank you.
To ja dziękuję.
And may the spirits be with you.
Niech duchy mają was w opiece.
I hate to think how many towns those charlatans raided.
Strach pomyśleć, ile miast oszukali ci szarlatani i ile
How many corpses?
Maybe Bianca is right.
kobiet.
We have to get the Sword of Truth back, but why not let the D'Harans hand imposters over to Rahl?
Może Bianka ma rację. Musimy odzyskać miecz prawdy, ale czemu nie pozwolić, żeby Daharańczycy przekazali oszustów Ralowi?
I mean, if he thinks that he's captured the Seeker and Confessor, he wouldn't stop looking for us.
Jeśli pomyśli, że pojmał poszukiwacza i spowiedniczkę, przestanie nas szukać.
Raal's too smart to be fooled by them. He'll realize they're frauds.
Rahl nie da się oszukać, zorientuje się, że to oszuści.
At least he'll be in his dungeon. They won't be able to steal from anyone else.
W jego lochu przynajmniej już niczego nie ukradną.
Raal's not going to let them rot in his dungeon.
Rahl nie pozwoli im gnić w więzieniu.
He wanted you alive so he could break you.
Chcecie złamać, żeby inni zobaczyli, jak przed nim klękasz i poszli w twoje ślady.
Force you to kneel before him as an example to those that follow.
Teraz ma szansę.
Now he has that.
He could force them to say and do whatever he wanted.
Zmusi ich, żeby powiedzieli, co zechce.
Make them swear their allegiance to the House of Rhaal.
Każe im przysiąc wierność domowi Ralów, a mieszkańcy Midlandów uwierzą w
The people of the Midlands will believe it.
As far as they would know, the Seeker and Confessor wouldn't be fighting for them.
to. Pomyślą, że poszukiwacz i spowiedniczka już dla nich nie walczą, bo przystali do Rala.
Rhaal.
You.
Hej ty.
There.
Kluczniku.
Turnkey. Do they really expect me to eat this slop?
Oni naprawdę myślą, że będę jadła tę breję?
If you brought me some of those luscious, juicy mutton chops I saw the officers eating,
Jeśli przyniesiesz mi trochę soczystej baraniny, którą jedli oficerowie, słodko ci to wynagrodzę.
I could make you very glad that you did. What's the problem?
W czym problem?
Oh, is it those stories confessors and terrible things that they can do to a man
Nasłuchałeś się o strasznych rzeczach, które spowiedniczki robią mężczyznom? To tylko bajki, żebyście się bali.
to scare you?
No, it isn't that.
Nie o to chodzi.
This one's yours, little Crumpet.
Jest twój, Ponczusiu.
What? I know how excited you get around leather and chains, but our Dark Ral's torture chamber's really a better alternative.
Co? Wiem, jak cię kręcą skóry i łańcuchy, ale czy naprawdę chcesz odwiedzić salę tortur Rala? Kapitanie,
The prisoners have escaped!
więźniowie uciekli.
Where are you going?
As far away from here as I can get.
Dokąd jedziesz?
Those idiots have escaped.
Jak najdalej stąd. Ci durnie uciekli.
Lord Sith discovers I've let the Seeker and the Confessor get away, I'll be fish food.
Kiedy Morcit odkryje, że pozwoliłem uciec poszukiwaczowi i spowiedniczce, nakarmi mną ryby.
Give me the mirror.
Daj
Change me back right now.
No, wait.
lusterko, musisz mnie odmienić. Zaczekaj.
This might actually play into our hands.
To może być nam na rękę.
How?
Jak to?
Darling, I was coming here to tell you that Richard and Kahlan are on their way here now to free Fritz and Claire.
Jechałam ostrzec cię, że Richard i Kahlan zmierzają tu uwolnić Fritza i Claire.
You grab them when they get here, then...
Złap ich. A kiedy przyjdzie Morcit, oddam jej tych prawdziwych.
And when the Lord Sith arrives, I deliver the real thing.
Yeah.
But what about the gold in the cave?
A co ze złotem?
You know, Fritz and Claire must be halfway there by now.
Fritz i Claire są już w połowie drogi.
You're a D'Haran captain.
Jesteś daharańskim kapitanem.
Send a quad after them.
With orders to kill.
Wyślij za nimi żołnierzy.
There's my boy.
Rozkażę ich zabić, mądry chłopiec.
Go back to the tavern, pack your things.
Wracaj do gospody i spakuj rzeczy.
I'll come for you tonight. A million gold pieces rich.
Przyjadę po ciebie bogatszy o 1 000 000 sztuk złota.
When Gwildor gets here, we hide behind the rock, knock him out, grab the amulet, and run.
Kiedy Gwildor wróci, ogłuszymy go, ukradniemy amulet i uciekniemy.
What if he's ready for that?
A jeśli przewidzi to i ogłuszy nas pierwszy, lepiej od razu wiejmy.
What if he knocks us out? I say we take off right now.
You do what you like. I'm not running around the countryside with this bullseye on.
Rób co chcesz. Ja nie mam zamiaru biegać po polach jako ścigany zbieg.
Fine. Gwildor is all yours.
Zgoda, załatw Gwildora.
You're not scared of Gwildor.
Nie boisz się go, nie chcesz się tylko rozstać z tymi mięśniami.
You're just not ready to give up those rippling muscles.
Story to tell with pride, boys. The day you saw the Seeker and the Confessor die in agony.
Będziecie, chłopcy, opowiadać z dumą o tym dniu. Poszukiwacz i spowiedniczka umrą dziś w mękach.
You want a story to tell with pride?
Chcesz opowiadać o czymś z dumą?
Promise you'll let us go on our way.
Obiecaj, że pozwolisz nam odejść, a poszukiwacz z radością dokończy to, co tak nieuprzejmie przerwałam.
And the seeker here will be more than happy to finish what I was so rude to interrupt.
What?
Co?
Show no mercy!
Żadnej litości.
Richard, Cailan, thank all the spirits in creation I found you in time.
Chwała wszystkim duchom, że w porę was odnalazłem.
Yes, thank them indeed.
Istotnie chwała.
I was on my way to the tavern to meet you, but the town was all abuzz with the news that the Seeker had been captured, so I followed these D'Harans.
Szedłem właśnie do gospody, ale w mieście aż wrzało od plotek, że pojmano poszukiwacza. Ruszyłem za Daharańczykami.
What's all this?
Co to?
Well, we're just keeping it safe for the good people of Ixwood.
Przechowujemy skarb poczciwych mieszkańców Ixwood.
Yeah, the nasty D'Harans were about to seize every bit of
Paskudni Daharańczycy chcieli położyć na nim łapska.
Well, we'll have to take it straight back to the good people of Ixwood and be on our way before the nasty D'Harans seize every bit of us.
Oddamy go więc poczciwym mieszkańcom Ixwood i zmyjemy się, zanim paskudni Daharańczycy położą łapska na nas.
Absolutely.
W rzeczy samej niezwłocznie.
Instantly. But there's no reason to drag yourself off.
Ale nie ma powodu, żebyś wlókł się aż do Ixwood.
We'll just trot the gold right over there and meet you at the crossroads.
Odniesiemy złoto i spotkamy się na rozstajach.
Meet me at the crossroads.
Na rozstajach.
Good plan.
Świetny plan.
Like we did that time in, oh, where was it?
Zupełnie jak wtedy w Massental.
Missenthal.
Tak.
Missenthal, yeah. That's right.
Właśnie.
<laughs>
Seeing as the town of Missenthal was brought into being 3 seconds ago, I'll make sure the gold gets back to Ixwood.
Miasto Massental wymyśliłem 3 sekundy temu, dlatego ja upewnię się, że złoto wróci do Ixwood, a wy powiecie mi, kim jesteście i co zrobiliście z moimi przyjaciółmi.
And you'll tell me who you are and what you've done with my friends.
It's not well guarded.
Nie jest zbyt dobrze strzeżony, mamy
That's lucky.
You know what Zed says, a man who trusts in luck better have plenty of it.
szczęście. Jak mawia Z, jak się liczy na szczęście, to lepiej mieć go dużo.
I suggest you save a little fight for the Mord Sith.
Zachowajcie trochę sił na Mortsit.
And how does this amulet work?
Jak działa ten amulet?
Well, if I can get somebody to look into it, the reflection stays inside.
Łapie odbicie każdego, kto w niego spojrzy.
Yeah, then if I get you to look at it.
Potem ktoś inny może przemienić się w tamtą
I could turn you into them.
Montressor's mirror, created by a sorcerer who wanted to capture the image of his beloved dying wife and then have her with him always.
osobę. Lustro Montresora stworzył je czarodziej, który chciał uchwycić obraz umierającej żony i zatrzymać go na zawsze.
It's been lost for centuries.
Zaginęło wieki temu.
Well, Gwildor found it.
Teraz jest u Gwildora, podobno wygrał je w
The way I heard it, he won it at cards.
Yeah, this is Gwildor's fault.
karty.
He pulled us into this.
To jego wina, on nas w to wciągnął.
I only went along with it because poor Crates here swore that we were going to be aiding the true seeker in his quest.
Zgodziłam się, bo ten barani łeb twierdził, że w ten sposób pomagamy poszukiwaczowi.
Gwildor's her friend, not mine.
To ona przyjaźni się z Gwildorem.
And for a few tots of rum, she could be your friend too.
A za parę głębszych zaprzyjaźni się i z tobą.
How did this Gwildor manage to capture the real Richard and Cailan's reflections?
Jak Gwildor pochwycił odbicia Richarda i Cailan?
When they came through a few weeks ago, Gwildor's lady friend tricked them into looking into the mirror.
Przejeżdżali tędy kilka tygodni temu, spojrzeli w lusterko, kiedy strzygła ich kobieta Gwildora.
She just gave him a shave and a bath. She's a tavern keeper.
Jest karczmarką,
Her name's...
Bianca.
Bianka.
And we thought she was a friend.
Myśleliśmy, że to przyjaciółka.
If she's not your friend anymore, that means she's your enemy.
Jest wrogiem. A że wróg mojego wroga jest moim przyjacielem, jesteśmy przyjaciółmi.
And seeing as she's our enemy too, that makes us all friends, right?
In the broadest possible sense.
W szerokim znaczeniu tego słowa.
Well then, friend, we're glad we could help you, and we'll just be on our way then.
Cieszymy się, że mogliśmy ci pomóc, ale cóż, pora się zbierać.
Not so fast.
Nie tak prędko.
The curtain has not yet fallen on your performance.
Wasza rola w tym przedstawieniu jeszcze się nie skończyła.
Zed! <laughs>
Going somewhere?
Wybierasz się dokądś?
You should.